Hej, tu Weronika, dzisiaj będzie vlog o jedzeniu, bo już dawno nie było vloga o jedzeniu. Cieszycie się, co? No ja tak średnio, bo dzisiaj opowiem Wam i pokażę Wam najbardziej obrzydliwe przekąski, jakie można znaleźć w chińskim convenience store, znaczy sklepie, wiecie, Family Mart, seven eleven, Lawson i tam jeszcze cała grupa innych lokalnych convenience store'ów, sklepów. Na pewno zdajecie sobie sprawę, że Chińczycy są wręcz miłośnikami jedzenia, które dla nas wygląda obrzydliwie. Niestety są też fanami taniego jedzenia, które można znaleźć w sklepach, takiego wiecie, całkiem po taniości, które nie dość, że wygląda obrzydliwie, to jeszcze pewnie jest zrobione z nie wiadomo czego, bo kosztuje dwa juany. To tyle słowem wstępu, pokażę Wam teraz, co upolowałam w sklepie. Mam tutaj takie produkty, czy to, co Chińczycy kochają najbardziej. Dobra, to zacznijmy od czegoś, co jest moim zdaniem najmniej hardkorowe. I to są przekąski z ryby, a dokładniej suszona ryba. I po pierwsze to jest to, to znalazłam w Family Marcie i to kosztowało jakieś, nie wiem, pięć złotych, maksymalnie pięć złotych. Tutaj są takie suszone paski z ryby. Niestety nie można ich tak sobie po prostu jeść, bo problem jest taki, że bardzo możliwe, że znajdziecie tam w środku jeszcze ości. Tak, sucha przekąska, jak chipsy. I ości potrafią jeszcze być w środku, niestety. Także należy na to uważać. Akurat przekąski z ryby nie są aż takie hardkorowe. Tak to wygląda, takie paski, makaron, nie wiem. O matko. One nie są chrupiące, one są strasznie gumowate. Jeżeli lubicie... O... <laughs> Jeżeli lubicie wodorosty, to być może przypadnie wam, wiecie, takie zielone, to być może przypadnie wam to do gustu. Jest bardzo, bardzo mocny smak, taki aromat ryby. Mocny. Uważajcie na ości, właśnie jak mówiłam, bo mogą być w środku. I to nie chrupie w ogóle, to jest takie, to jest takie jak papier wkładacie do buzi, to rozmięka i, i nie chrupie. Także no jako przekąska chipsowata, nie, nie. Co do ryby, to mam jeszcze to. To dostałam dzisiaj od mojego menedżera z Malezji, bo w Chinach jest taka zasada, że jeżeli jedziecie gdzieś za granicę, czy do innego miasta, to trzeba coś przywieźć swoim współpracownikom lokalnego z tego miejsca. Mój menedżer jest z Malezji, właśnie wrócił z wakacji na Nowy Rok, które tam miał, był w Malezji i przywiózł to. To jest też ryba. Oczywiście to jest wyprodukowane w Malezji, ale patrzcie, tutaj są chińskie znaki, więc to jest prawdopodobnie produkowane przez Chińczyków dla Chińczyków w Malezji. Jak to się otwiera? I tutaj mamy już ten kształt taki bardziej, fu, takie nieregularne kawałki. Pachnie okropną rybą, taką i takimi glonami. O, widzę tutaj ości niestety, więc na ości trzeba uważać.
To jest brudne! To jest ziemia! Dlaczego to jest piasek? Tu są takie czarne elementy, coś takiego czarnego, bardzo mi się to nie podoba. I bardzo źle to smakuje. To ma zapach trochę takiego kurzu, nie wiem dlaczego. Wiecie, to smakuje, jakbyście mieli rybę taką w panierce, zrzucilibyście tą panierkę, bo to chrupie strasznie. Nie wiem, rzucili gdzieś na podłogę, trochę kurzu by to złapało i, i jecie. Mmm, nie. Okropne, nie polecam. Kolejną rzeczą, jaką znalazłam w sklepie, jest to. Wiecie, co to jest? To jest jajko. Zapakowane tak hermetycznie. Jajko, jajko jest brązowe. Nie, ono, ono pachnie, jakby było wyciągnięte z jakiejś zupy. Jest w środku trochę takiego płynu, trzeba uważać, żeby się nie wylało. Mm, bardzo źle to wygląda, takie pogniecione jakieś. Smakuje lepiej niż wygląda. W zasadzie takie jajko ugotowane na mocno, mocno twardo i jeszcze włożone do jakiejś zupy na koniec. Tak bym to określiła, nie chcę tego jeść, ale jakbym była bardzo zdesperowana, to prawdopodobnie z tego wszystkiego, co tu mam, wybrałabym to. Bardzo, smak bardzo zbliżony do zwykłego jajka. Także, także jako tako jestem w stanie to znieść. Przechodzimy teraz do jeszcze gorszych rzeczy. Lanzhou, xianggu. Na pewno słyszeliście, że Chińczycy kochają kurze łapy. Dlatego można je kupić w sklepie na każdym rogu. Zapakowane hermetycznie, obrzydliwe kurze łapy. Z jakimiś takimi, nie wiem co to jest, to wygląda jak kawałek cebuli. Cebula. Śmierdzi ohydnie octem. Chińczycy kochają kurze łapy. Te, yy, te z tego opakowania też podobno kochają. Można iść do sklepu, wziąć z półki, już możemy jeść. W środku obrzydliwe. Nie wiem, czy ja chcę to jeść, na pewno nie chcę, ale... Jeden kurzy palec, kurza łapa. O, to jest ostre i, i chyba zrobione w occie. <laughs> Ja też nie lubię tej tekstury i dwa, tak dwa razy ugryzłam i chyba nie. I one są takie na pół surowe, bo to, to co tutaj jest, to nie jest ugotowane. I przechodzimy do ostatniej rzeczy, którą Chińczycy kochają chyba najbardziej. Jest parówka. Parówkę kupicie w każdym sklepie. Jest ona owinięta w taką folię i kosztuje dwa juany, to znaczy złoty dwadzieścia. Chińczycy jedzą parówkę w podróży, w domu, w pracy, na spacerze, na zewnątrz, gdziekolwiek. Chińczycy jedzą parówki sami, dają parówki zwierzętom, dają parówki dzieciom. Wszyscy są szczęśliwi, bo jedzą parówkę za złoty dwadzieścia. Na szczęście większość Chińczyków jest świadoma tego, że to, co jest tutaj, to nie jest mięso. Mimo wszystko dalej ochoczo wcinają te paróweczki ze środka. Kiedyś mój kot był głodny, był już środek nocy, więc supermarkety były zamknięte. Chciałam kupić mu coś do jedzenia i znalazłam tylko to. Kot wolał pozostać głodny do rana. Parówka wygląda tak. Jest różowa i w zasadzie ma taką bardzo mocno zbitą konsystencję. Widać, że jest zrobiona z jakiejś mazi, która zastygła. Po prostu wygląda jak taka najgorsza jakościowa parówka, jaką w życiu widzieliście.
Nie. Nie, ja tego nie będę jeść. To jest twarde, jakbyście gryźli plastelinę trochę, taką zimną, jeszcze nie ogrzaną. Jak tutaj złamię, to tak wygląda. Śmierdzi okropnie i po prostu ja mam wrażenie, że to jest zrobione z jakichś chemikaliów, więc myślę, że nie warto tego jeść. Pamiętajcie jednak, że jeżeli będziecie jechać gdzieś chińskim pociągiem, a szczególnie tym tanim, wszyscy będą wcinali parówki, paróweczki będą sprzedawane z wózków tych e, ludzi, którzy rozwożą jedzenie. Wszyscy ochoczo będą jedli parówki i e, zupki e, chińskie, parówki w szczególności. I to tyle. Jeżeli planujecie przyjazd do Chin, to prawdopodobnie już się oswoiliście z myślą, jeżeli nie, to musicie się oswoić z tym, że na przykład mm, kurze łapki Chińczycy będą jedli w metrze. Wiecie, siedzicie sobie na siedzeniu w metrze i ktoś obok was wcina te kurze łapki. Niektórzy jeszcze potrafią te kostki, o, tak wiecie, rzucać na podłogę. No ale to już śmierdzi obrzydliwie, będziecie wszystko czuć prawie jak durian. A. Jajek jeszcze nie widziałam, żeby Chińczycy jedli gdzieś w miejscu publicznym, ale jedli bardzo chętnie te chipsy rybne oraz parówki. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. A jeżeli Wam się nie podobał ze względu tego, że pokazuję w nim to jedzenie, to w sumie nic, wszystko jest z Wami w porządku. To tyle na dzisiaj. Tutaj macie przycisk subskrypcji, jak coś to łapka w górę i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa! <laughs>